Staż treningowy u mnie na pewno około 5 lat. Na ten moment Szkoła Aspirantów Pożarnictwa w Częstochowie i w barwach tej szkoły będzie występował. Proszę bardzo, zdej bluzę naszą, połóż i występuj w bluzie szkoły, którą aktualnie reprezentujesz. Jest nam bardzo miło, że przyjechałeś do naszego miasteczka. Proszę bardzo. Drogę rozumiem? Bardzo proszę. Tak, zezwalam tutaj, oni wszyscy są w toku treningowym. Adrian przyjeżdża raz na 2 tygodnie, żeby wykonać trening. Więc zezwalam na pracę na jednej linie. Jeżeli ktoś uważa, że praca na jednej linie jest łatwa, no to do roboty. Proszę pompki na jednej ręce. Gościk prawidłowo nie skręca się na boki, więc tłoczy sobie spokojnie. Świetnie. Pompki na paluszkach, grzebaluszkach. Flaga Żabotyńskiego. Świetnie. Zaliczam. Pompka Żabotyńskiego. Zaliczam. Proszę bardzo, zwis na jednej ręce. Zaliczam. Zaliczam. Dziękuję. Bardzo miło, że przyjechałeś, wystartowałeś i oby tak dalej.